Jak powstają perfumy oraz z jakich składników powstają, o tym było już trochę na kanale. Ale w jakich warunkach powstają? No właśnie, sami podrzuciliście mi ten pomysł, abym nakręcił odcinek stricte o tym, jak wygląda moje laboratorium, jak wygląda miejsce, w którym faktycznie powstają moje perfumy i jakie urządzenia oraz inne ciekawostki możecie tutaj znaleźć. Dziś zapraszam Was na krótką wycieczkę po pracowni perfumiarza. Cześć perfumomaniacy! Większość z Was na pewno oglądała film Pachnidło. Być może macie w pamięci tą pracownię, w której główny bohater, Jean-Baptiste, pod okiem swojego mistrza, nauczyciela Giuseppe, uczył się fachu tworzenia perfum. Pewnie zapadł Wam w pamięci zwłaszcza taki charakterystyczny mebel, biurko, przy którym Giuseppe właśnie siadał i komponował perfumy ze składników, które w ampułkach znajdowały się przed nim. Fachowo taki mebel się nazywa organy perfumiarskie. Albo na przykład tą piwnicę, w której były takie wysokie regały, gdzie Giuseppe trzymał właśnie wielkie takie słoje z różnymi ingrediencjami do tych perfum. Moja pracownia, słuchajcie, paradoksalnie ma sporo wspólnego z tą pracownią, którą widzicie w Pachnidle. Powiedziałem paradoksalnie, ponieważ jak sobie za chwilę wejdziemy do środka, to zobaczycie, że pierwsze wrażenie jest <laughs> zupełnie inne. Ale jest podobna pod tym względem, że jest to też taki właśnie mały zakład, w którym starałem się odwzorować ten taki rzemieślniczy proces, który w perfumerii nie zmienił się praktycznie od wieków. Nie ma tutaj dużej hali produkcyjnej, jak w jakichś koncernach kosmetycznych, gdzie ta linia produkcji jest całkowicie zautomatyzowana, gdzie jest mnóstwo stanowisk dla całego sztabu ludzi, którzy pracują, gdzie są takie wielkie cysterny, gdzie te perfumy sobie dojrzewają. Nie. U mnie ta przestrzeń jest mała, typowo do pracy w pojedynkę dla mnie, żebym mógł właśnie tworzyć w niej takie krótkie, małe serie perfum. No ale nie trzymam Was już dłużej, słuchajcie, na progu. Wejdźmy sobie i zobaczmy, jak to rzeczywiście wygląda. I pierwsze wrażenie, słuchajcie, <laughs> zupełnie inaczej niż w pachnidle, prawda? Jest biało, jest sterylnie. Można powiedzieć, że jest właśnie tak, no, laboratoryjnie po prostu. Mam tutaj szafę, a w niej <laughs> oczywiście co? Fartuch laboratoryjny. I ten mój zakład, słuchajcie, składa się praktycznie tylko z dwóch pomieszczeń. Na początek wejdziemy sobie do tego na wprost, ponieważ to tutaj, słuchajcie, wszystko się rozgrywa. Tutaj właśnie dzieje się magia i powstają perfumy.
Zwłaszcza przy tym blacie, biurku. I jak widzicie sobie, to być może kojarząc właśnie z pachnidła, skojarzycie, że to są trochę właśnie takie nasze współczesne organy perfumiarskie. Mamy tu jakieś biurko, blat ze stanowiskiem, przy którym właśnie siadam i tworzę perfumy. Zaś wyżej są to takie charakterystyczne półki, gdzie znajdują się różne składniki. Tutaj oczywiście nie są to wszystkie składniki, są to te, które używam najczęściej, które po prostu lubię mieć pod ręką. Mamy tu i zarówno dużo składników naturalnych, olejki eteryczne, ekstrakty, absoluty, ale mamy też takie o trochę bardziej fantazyjnych nazwach. To są właśnie te aromamolekuły. I co my mamy, słuchajcie, na tym stanowisku do pracy? Mamy wagę i to jest taki najważniejszy element pracy, najważniejsze urządzenie w pracy współczesnego perfumiarza, ponieważ tworząc recepturę perfum, tworząc te perfumy, wszystko dokładnie sobie ważymy. Mamy pipetki do aplikacji składników, są gdzieś tutaj pod ręką bloterki, aby gdzieś kontrolować w trakcie pracy. No i mamy oczywiście komputer, ponieważ to już nie te czasy, gdzie perfumiarz notowałby wszystko w zeszycie. Dziś perfumiarze mają takie specjalne oprogramowania, w których możemy zapisywać sobie i wszystkie składniki, którymi dysponujemy, i receptury, i automatycznie nam te urządzenia, te oprogramowania zliczają, ile na przykład różnych składników możemy użyć. Mamy też, słuchajcie, drugie urządzenie, które bardzo się przydaje w pracy. To jest mieszadło magnetyczne, czyli takie urządzenie, przy pomocy którego możemy podgrzać i jednocześnie wymieszać różne składniki, mieszankę tych składników, na przykład kompozycję zapachową, czy na przykład jakiś pojedynczy składnik, aby przygotować go do pracy, na przykład jakieś żywice, które normalnie są gęste i trudno byłoby je aplikować. A tutaj z kolei mamy pipetkę elektroniczną, czyli coś takiego, co bardzo się przydaje do aplikowania, zwłaszcza tych takich najbardziej intensywnych, mocnych, wydajnych składników, których aplikacja taką standardową, jednorazową pipetką byłaby mało efektowna i można było po prostu za dużo takiego składnika zaaplikować. Zaś więcej składników mam oczywiście pochowane przede wszystkim w szufladach, ponieważ są już to takie ampułki, które bez problemu mogę schować i przede wszystkim właśnie większość składników tej pracowni jest gdzieś tutaj pokitrane w tych wszystkich szufladach na dole. Być może zastanawiacie się też, słuchajcie, do czego służy to kosmiczne urządzenie. Ja je pieszczotliwie nazywam czasami suszarką, <laughs> bo przypomina taką starą suszarkę do włosów. To jest, słuchajcie, odciąg, czy wyciąg laboratoryjny, który nie różni się pracą praktycznie od takiego kuchennego wyciągu, tylko ma to ramię, którym mogę sobie regulować, czy chcę je ustawić właśnie na wagę, czy na przykład pod mieszadło magnetyczne bezpośrednio, żeby właśnie strumień powietrza odchodził z nad tego naczynia, w którym mieszam perfumy. Przydaje się zwłaszcza do pracy z jakimiś intensywnie pachnącymi lub nieprzyjemnie pachnącymi składnikami, bo są i takie. Jak sobie zaś przejdziemy dalej, słuchajcie, to tutaj jest coś, co ja nazywam kącikiem szalonego naukowca, ponieważ tutaj w tym miejscu najczęściej opracowuję różne właśnie ekstrakty do perfum, tak jak pracowałem na przykład tymi składnikami bursztynowymi, to właśnie między innymi przy użyciu tych tutaj maszyn. To jest wyparka laboratoryjna, wyparka, która służy do tego, żeby wyciągnąć, tworząc ekstrakt, rozpuszczalnik, który z danej zwykle rośliny, czy właśnie jak bursztynu, wyciąga te wszystkie składniki zapachowe, no i później musimy pozbyć się tego rozpuszczalnika, żeby zachować sam stężony ekstrakt, który zbiera się w tej kolbie. Zaś obok jest pompa próżniowa, ponieważ ten proces dzieje się pod próżnią. W oryginale no to jest tutaj jeszcze o wiele więcej tego szkła laboratoryjnego, różne aparaty do ekstrakcji, do destylacji, których oczywiście nie trzymam tak na co dzień, bo <laughs> na pewno szybko bym je zbił. Zaś tutaj słuchajcie, jest, można powiedzieć, że analogiczne stanowisko jak po drugiej stronie, ponieważ też mamy wagę, też mamy bloterki, pipety. Różnica tylko polega na tym, że przy tamtym stanowisku ja zwykle tworzę już takie docelowe partie perfum, czyli jak mam opracowane perfumy i chcę je właśnie stworzyć na przykład w jakiejś większej ilości, to dzieje się to wszystko właśnie tutaj. Zaś przy tym stanowisku ono służy bardziej do projektowania, ponieważ ta waga jest bardziej precyzyjna, mogę na niej odmierzać mniejsze ilości składników i tutaj właśnie najczęściej sobie projektuję, zapisując już czasami w zeszycie, w notesie, tak bardziej na brudno te wszystkie receptury. Jest tutaj też stojak, który ma trochę więcej gałęzi, bo właśnie przydaje się to bardzo przy projektowaniu i jest zawsze tutaj bardzo dużo wąchania. Co jeszcze? Jeszcze mogę Wam pokazać, jest też mała lodówka na część składników, ponieważ niektóre z nich trzeba jednak trzymać w niższej temperaturze, ponieważ są bardziej delikatne i szybciej się psują, zwłaszcza na przykład jakieś cytrusy albo z molekuł na przykład jakieś aldehydy.
Tutaj, słuchajcie, butelkuję już perfumy. Mam tutaj dwie maszyny i one służą do tego, żeby zamykać flakony właśnie z takimi atomizerami. I ja Wam nawet pokażę teraz, bo akurat trafił się taki dzień, gdzie muszę prototypy zamknąć dla klienta, więc od razu pokażę Wam na nich, jak działają te maszyny. Mamy tu po prostu atomizer, mamy butelkę. I wygląda to tak, że po prostu wkładam, zamykam i już widzę, że trzeba wyregulować trochę tą maszynę, ponieważ w oryginale powinno to od razu wrócić, ale nie zmienia to faktu, że zacisnął się ten atomizer. Zaś druga maszyna, ta słuchajcie, ona służy do tego, żeby nasadzić tą maskownicę, ten kołnierz wokół atomizera, aby było to estetyczniejsze i też bardziej trwałe. I tak to wygląda. Jak widzicie, to w sumie wszystko, co znajdziemy w tym pomieszczeniu. Nie jest tego bardzo dużo. I teraz dlaczego to wszystko wygląda właściwie tak czysto, tak sterylnie, tak właśnie jak w jakimś laboratorium? Wynika to z tego, że współcześnie bardzo mocno przykłada się wagę do warunków produkcji i perfumy jako kosmetyk, który kładziemy na skórę, musi być tworzony zgodnie ze wszystkimi standardami, tak zwanymi GMP, dobrymi praktykami produkcji. Musi być to po prostu czysto, muszą być te przestrzenie dostosowane też do kontaktu z perfumami, żeby nic z niczym nie reagowało, nic nie spowodowało jakichś niebezpiecznych reakcji, nic do perfum nie przedostało się, co nie powinno się przedostać, więc nie jest to po prostu <laughs> moja estetyka, jest to wymóg, ale też taka praktyczna potrzeba, aby rzeczywiście te perfumy współcześnie były bezpieczne i powstawały w takich profesjonalnych warunkach, bo to też gwarantuje, że będą one lepiej wykonane i bezpieczniejsze, bardziej stabilne, bardziej też powtarzalne. A teraz przejdźmy sobie, słuchajcie, do drugiego pomieszczenia. Tutaj jest, można powiedzieć, że taki właśnie magazyn, <laughs> chociaż po wielkości bardziej byśmy powiedzieli magazynek. I jak widzicie, to on praktycznie od wejścia jest już <laughs> zawalony kartonami. To są rzeczy potrzebne po prostu do bieżących projektów i do tych, które niedługo mają się rozpocząć. W tych kartonach są przede wszystkim flakony, atomizery. Ale Was pewnie będzie interesował bardziej ten regał, ponieważ przy tym regale właśnie dojrzewają partie perfum. One są na różnym etapie. Niektóre niedługo będą właśnie rozlewane do flakonów, stąd tyle kartonów. Niektóre jeszcze sobie muszą pomaturować. Oczywiście nie mogę Wam powiedzieć, co tutaj dokładnie jest, bo większość tych baniaków to są perfumy dla klientów, ale no, mogę Wam powiedzieć tutaj na przykład, że dojrzewają sobie już partia o obrotach nowych kronik, które też będę właśnie w przyszłym tygodniu rozlewał już do flakonów. Po przeciwnej stronie na regałach znajdują się już bardziej takie rzeczy potrzebne mi do pracy, przede wszystkim jakiś sprzęt laboratoryjny, jakieś właśnie takie aparaty szklane do ekstrakcji, jakieś pipetki, końcówki do pipet elektrycznych, blotery, czyli takie różne zapasy, czy też na przykład rzeczy, które potrzebuję do wysyłek, do pakowania, jak właśnie jakieś kartony, taśmy klejące, czy jakieś komponenty takie do zamykania flakonów. A na samym dole jeszcze mamy składniki do perfum, tutaj akurat w już takiej większej ilości, jeśli coś potrzebuję na zapas. I jeszcze tylko tutaj jedno stanowisko, takie biurko, przy którym głównie szykuję dla Was paczki, wysyłam perfumy. Sporo tutaj właśnie czasu przesiedziałem ostatnio, jak wysyłałem flakony z ostatniej serii bursztynowej. I obok też jeszcze jedna waga, już taka do większych ciężarów przydaje się, jak przyjdzie na przykład jakaś partia cięższego składnika, na przykład alkoholu, albo na przykład do sprawdzenia właśnie paczek do wysyłki. I tak to, słuchajcie, wygląda. Tak wygląda w zalążku ta moja pracownia. Jak widzicie, nie jest to nic szczególnie skomplikowanego, nie ma tu jakoś bardzo dużo przestrzeni, nie ma też dużo tych urządzeń, stanowisk. Cały ten proces jest generalnie no właśnie bardzo taki w gruncie rzeczy prosty, bardzo naśladujący tą tradycję perfumową, w całości praktycznie ręczny, gdzieniegdzie tylko maszyny są tam, gdzie współcześnie no już bardzo się przydają właśnie do pracy, jak waga czy te maszyny do nasadzania atomizerów, ale tak naprawdę cały proces można powiedzieć, że przypomina ten, który właśnie widzieliśmy w pachnidle, czyli takie typowo rzemiosło, gdzie przede wszystkim liczy się praca perfumiarza i jego umiejętności. Tak naprawdę nie aż tak wiele się w tej perfumerii zmieniło, zwłaszcza w tej takiej perfumerii rzemieślniczej, gdzie mniej ważne są właśnie wszystkie maszyny, a więcej praca samego perfumiarza. I to, słuchajcie, tyle. Tak się właśnie kończy nasza wycieczka. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak Wam się podobało, czy coś Was tutaj zaskoczyło, czy może coś Was zaintrygowało i chcielibyście, żebym dopowiedział Wam o czymś. Może są tutaj i oglądają nas perfumiarze, którzy też gdzieś są na początku swojej pracy i coś, jakieś informacje by się Wam przydały. Odzywajcie się też, śmiało się tymi informacjami podzielę. I to tyle. Widzimy się, słuchajcie, już za 2 tygodnie z kolejnymi perfumowymi tematami i dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście. Trzymajcie się. Na razie.